Poczekajcie, poczekajcie, I... bo teraz... Stop, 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 Moi stop! Bula! To jest coś naprawdę wyjątkowego! Uwaga. Coś mega wyjątkowego! Moi myślę, drodzy... że nikt tego nie spodziewa. Mogę śmiało powiedzieć, że nikt się, kurwa, tego nie spodziewa. Nie no, będzie grubo, dawaj, Boksel. Moi drodzy, Mateusza Murańskiego w walce z Arkadiuszem Tańculą zastąpi jego ojciec Jacek Ech! Murański! Zrobimy to! Dajcie wielkie brawa! Ciarek. Gnozie. Patronem drugiej części Wchodzi z do oktagonu. Skodem frame 25, masz 25% zniżki na całą ofertę. Gnozie. Słuchajcie, to jest to. Chyba nikt się tego nie spodziewał. Pan Jacek Murański wchodzi za swojego syna.